Retro gry, komputery, konsole.
Integracja i ciekawi ludzie z pasją.
Zdrowa, pozytywna, gamingowa rywalizacja.
Muzyczna uczta w klimacie synthwave. Kopalnia Bajtów 3.
Kopalnia Bajtów 3.
Już 20 maja na terenie zabytkowej kopalni Ignacy odbędzie się trzecia edycja Kopalni Bajtów, czyli retro gamingowego party. Na terenie zabytkowej kopalni Ignacy w trakcie Kopalni Bajtów 3 odbędą się aż 3 turnieje retrogamingowe, które poprowadzą
Monika Wesolowskajte, Siridar, Futro,
Odbędzie się także konkurs plastyczny dla najmłodszych, który poprowadzi
Mario.
Imprezę zwieńczy koncert 80 Tribe, czyli synthwave'owego, retroelektronicznego projektu prosto z Trójmiasta. Koncert o godzinie 20 w Natrzywiu Kościuszko w wyjątkowych, klimatycznych przestrzeniach. Nie może Ciebie zabraknąć. Przyjeżdżaj 20 maja, Zabytkowa Kopalnia Ignacy, trzecia edycja Kopalni Bajtów. Do zobaczenia.